Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
Doman, siemanko.
Zebraliśmy się dzisiaj w Sochaczewskim Parku Garbolewskich, żeby przetestować hulajnogę funscooter F dziesięć Max Pro Plus. Pudełko od F dziesięć Max Pro Plus jest ekologiczne, ale zawiera fajną wizualizację. W środku, poza oczywiście samą hulajnogą, która co prawda jest rozłożona, ale naprawdę łatwo jest ją złożyć nawet w pojedynkę, znalazły się przede wszystkim zapasowa dętka. Są to koła pompowane, więc w razie czego może zawsze się przydać. Instrukcja obsługi oraz zestaw kluczy i przejścióweczka do pompowania właśnie tych opon. No i oczywiście ładowarka sieciowa do naładowania hulajnogi. No, tak wygląda hulajnoga złożona przy człowieku o wzroście sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Jak widzicie, naprawdę nie jest wcale taka mała. Ale przyjrzyjmy się teraz detalom. Zaczniemy od góry. Od lewej rączki mamy tak, gumowane tworzywo, które jest bardzo fajne, jednocześnie dość miękkie, żeby zapewniać komfort, a z drugiej strony na tyle chropowate, że zapewnia po prostu pewny chwyt. Tutaj mamy obrotowy dzwonek, który sprawdza się zdecydowanie wystarczająco. Klamkę hamulca, kilka przewodów poprowadzonych w kierownicę, one nie idą jakoś tak całe na zewnątrz, są schowane w ramie, do tego też dojdziemy. Logo F dziesięć Max Pro Plus, no i główna część tak jakby tej kierownicy, czyli fajny, duży i całkiem czytelny, poza oczywiście najostrzejszym słońcem, wyświetlacz, na którym mamy przede wszystkim wskazanie teraz prędkości, pod spodem bieg, e, trzy biegi, plus po e, sześciokrotnym naciśnięciu odblokowanie prędkości trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Pod spodem w tym momencie mamy trzy kreski z czterech naładowania baterii i kilka ikonek pokazujących no między innymi właśnie uruchomione światła, tak jak w tym momencie. Cały wyświetlacz się przygasa, tak jakby to było nocą, żeby nie oślepiać kierowcy, a wskazuje się w tym momencie właśnie ikonka włączonych świateł. Także wyświetlacz prosty, ale w zupełności wystarczający. Przycisk, który jest, on też bardzo dobrze pracuje, jest delikatny, nie klika jakoś za głośno, ale jest na tyle wyczuwalny, że nawet w rękawiczce spokojnie będzie dało się go używać. Przechodzimy na prawą część kierownicy i tutaj mamy przede wszystkim blokadkę po złożeniu hulajnogi, żeby ona nam się po prostu nie rozkładała i ułatwia nam w ten sposób transport. Dźwignię gazu, nazwijmy to, może manetkę, która no, odpowiada oczywiście za dozowanie prędkości. Na froncie pod wyświetlaczem mamy LEDowe światło. Nocą w zupełności wystarczy do delikatnego oświetlenia nam kierunku jazdy. No i cała rama tak jakby kierownicy z bardzo fajnym logiem funscooter na boku. Do tego ona jest cała w takim metalicznym jakby lakierze, co naprawdę dobrze wygląda. To e, wygląda, powiedzmy sobie szczerze, na klasę premium z tych hulajnóg, które ja przynajmniej widziałem. Przechodzimy troszeczkę niżej i tutaj mamy blokadkę, która powoduje, że Widelec nie złoży się nam w trakcie jazdy. Po odchyleniu ta dźwignia służy do rozłożenia hulajnogi. I tu pierwsza uwaga moja, jest to niesamowicie ciężko działająca dźwignia. W naszym egzemplarzu coś jest wyjątkowo mocno skręcone, bo jedna osoba w zasadzie nie jest w stanie tego otworzyć, ale z tego co widziałem, no jest to jakaś wyjątkowa sytuacja, nie jest to reguła, bo normalnie powinno dać się tę dźwignię jedną ręką obsłużyć, rozłożyć i wtedy hulajnogę złożyć do transportu.
Może trzeba jakoś tam odkręcić niektóre śrubki trochę mocniej.
Próbowaliśmy śrubami, ale naprawdę niewiele to zmieniało. No coś tu po prostu w tym mechanizmie u nas za mocno się zacisnęło. Niżej logo Pro Plus, czyli oznaczenie modelu. To jest najwyższy model akurat z tej konkretnej hulajnogi. Mamy fajne amortyzatorki, jak widzicie od razu tutaj one fajnie, znacząco poprawią nam komfort jazdy, mimo iż są i tak zamontowane dziesięciocalowe koła z pompowanymi oponami. Do tego jedna wymienna dętka, tak jak widzieliście, wentylki. Wszystko jest w porządku. Tutaj mamy ten hamulec bębnowy. No on może nie jest najwydajniejszym hamulcem, ale w zupełności wystarczy do tego, żeby spokojnie się zatrzymać. No i błotniki, które są bardzo ważne i które dobrze przetestowałem, są całkiem elastyczne, nie wibrują nam za mocno podczas jazdy i, co bardzo ważne, no jechałem przez właśnie tego typu liście i mnóstwo mniejszych kałuż. Okazało się, że ani jedna kropla nie trafiła mi na spodnie, ani na buty. Także sprawdziły się naprawdę bardzo dobrze. Podest, który jest równie dobrze wykonany. Mamy na nim to samo tworzywo co na manetkach, lekko gumowane, z takimi wypustkami ułatwiającymi pewne stanie, pewne utrzymanie pozycji na hulajnodze. I stopeczka mała, prosta, ale działa. Da się nawet na niej kawałek pojechać, bo jest na tyle krótka, że hulajnoga może jechać z rozłożoną stopką, ale nie zalecam, żeby jej po prostu nie złamać.
A odchyl trochę hulajnogę, pokażemy stopkę ładnie, bo teraz się w liściach się schowała.
O, proszę bardzo.
Stopka oczywiście przykręcana w zestawie jest oddzielnym elementem.
Dokładnie. No i tutaj jeszcze jedno logo, oznaczenie F dziesięć Max, bo na każdej części jakby ramy hulajnogi znalazła się jedna część e, nazwy.
Żeby nie pomylić.
Dokładnie. Po prawej stronie podestu znalazło się e, zaślepiane gniazdo ładowania. No ta zaślepeczka jest bardzo delikatna i muszę przyznać, że podczas jazdy zdarzyło mi się raz, że się otworzyła. Troszeczkę się wystraszyłem, bo akurat było deszczowo, żeby nie nalało się do środka wody, ale na szczęście nic się złego nie wydarzyło, wszystko działa poprawnie. No i zarówno na lewej, jak i na prawej stronie, na tylnym widelcu, może tak to nazwijmy, zamontowane są pierwsze światła odblaskowe. Tylne koło również dziesięciocalowe. Tutaj już jest tylko elektroniczny hamulec, wspomagający, możemy go myślę spokojnie tak nazwać, no ale zawsze lepiej to na dwa niż hamować tylko jednym przednim. Tylny błotniczek z światłem, tym razem już nie odblaskowym, jest to światło uruchamiane razem z przednim po dwukrotnym naciśnięciu. No i też reagujące Na dźwignię hamulca. Przestawiliśmy hulajnogę na twardą, równą powierzchnię, żeby zaprezentować jeszcze prześwit. No, na oko około ośmiu centymetrów moim zdaniem. Spisywał się dobrze, o czym zaraz sobie powiem, ale gdyby jeszcze był centymetr czy dwa wyższy, to byłoby bezpieczniej, dlatego że pod spodem mamy oczywiście cały akumulator. No i zjeżdżając lub wjeżdżając na krawężnik, który jest ciut za wysoki, zdarzyło mi się kilkukrotnie tą osłonką o e, krawężnik zarysować. Nic się nie stało, ale troszeczkę niepokoju mojego wzbudziło, więc gdyby jeszcze centymetr było wyżej, to byłoby na pewno jeszcze bezpieczniej. Wypadałoby przytoczyć odrobinę specyfikacji producenta, jako że mamy ją podaną. Waży hulajnoga dziewiętnaście i pół kilograma i powiem szczerze, że noszenie jej to jest absolutna nieprzyjemność.
Uuu, sporo.
Naprawdę, mimo iż złożona jest całkiem nieźle wyważona, no to swoje waży, ale też musi, skoro ma akumulator i całkiem fajną moc. Wymiary to sto dwadzieścia na sto osiemnaście na czterdzieści osiem i pół centymetra. Po złożeniu kierownicy oczywiście ten jeden wymiar znacząco się zmniejsza i wtedy umożliwia transport na przykład w samochodzie.
Mhm.
Chociaż i w ten sposób się da, tylko trzeba troszeczkę się nagimnastykować.
Troszkę Tetris wtedy jest, nie?
Trochę Tetris, dokładnie. Jeśli chodzi o moc, nominalna trzysta pięćdziesiąt watów, maksymalna moc szczytowa siedemset pięćdziesiąt watów.
Jak P M P O w głośnikach. <laughs>
Dokładnie, podajemy <laughs> takie z tabeli. Jeśli chodzi o maksymalną prędkość hulajnogi, to oczywiście mamy tutaj te dwadzieścia kilometrów na godzinę, które jest dozwolone na drogach publicznych, ale mamy też możliwość odblokowania do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, których możemy korzystać na drogach niepublicznych.
Nie, to, to od razu trzeba powiedzieć, że przepisy polskie pod hulajnogi są kompletnie niedostosowane, są wręcz absurdalne, bo przecież hulajnogą w teorii poruszamy się tak jak rowerem, prędkości osiągamy takie jak na rowerze, więc przepisy powinny być jak dla rowerów, a nie, że, że, że jesteś traktowany trochę jako pieszy, trochę jako rowerzysta, trochę jako nie wiadomo co.
To prawda.
Hulajnogi to jeszcze hulajnogi, gorzej jest z innymi hoverboardami i tymi pojazdami, ale dobra, wróćmy do specyfikacji.
Tak jest. Mamy podany tutaj też zasięg maksymalny hulajnogi. Jest to siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Oczywiście w jakichś maksymalnie idealnych warunkach jest może ciężkie do osiągnięcia, ale w sześćdziesiąt kilometrów jestem w stanie uwierzyć, bo jeździłem, no mamy trzy i pół kilometra jednego dnia do pracy w obie strony. Pojeździłem sobie dziesięć dni i połowa akumulatora troszeczkę została, troszeczkę ponad akumulatora została zużyta, czyli tak trzydzieści pięć kilometrów na połowę akumulatora. Mniej więcej by to wszystko pasowało.
Bardzo duży akumulator, naprawdę.
Duży akumulator dwudziestoamperogodzinowy, więc faktycznie jest z czego tę moc brać. Ładuje się w mniej więcej osiem godzin. Tutaj też udało się ten czas całkiem niezły wygospodarować, także na noc sobie zostawiamy na doładowanie i dziesięć dni w przypadku mojej pracy możemy jeździć bez przerwy.
Mhm.
Hamulce, tak jak wspomniałem, z przodu bębnowe, z tyłu elektroniczne. Maksymalne wzniesienie, pod jakie hulajnoga jest w stanie Podjechać według producenta to jest dwadzieścia stopni. Kierownica nie jest regulowana, jeśli chodzi o wysokość. Musimy po prostu być dopasowani we własnym zakresie.
No tak, ale to też jak czasami widzę dziecko, które jedzie na hulajnodze, to wiadomo, że po prostu jesteś niżej, wyżej, ale fajne jest to właśnie, że ona jest też dla wyższych osób.
Każdy się na niej spokojnie złoży. Dokładnie.
To jest duży plus, bo jednak większość hulajnóg, które testowaliśmy, to trzeba, tak, tak.
To trzeba troszeczkę się albo przygarbić, albo coś. Tutaj naprawdę można wyprostowanym jechać i jest to całkiem wygodne.
Mhm.
dziesięciocalowe koła pompowane, do tego maksymalne obciążenie to sto kilogramów. Ja ważę mniej więcej dziewięćdziesiąt i te y, wszystkie rzeczy, które podaliśmy, pasują do mnie, zarówno jeśli chodzi o zasięg, jak i maksymalną prędkość. Nie ma problemu z osiągnięciem nawet trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę.
Mhm. Tak, oni zawsze sobie taki zapas dwudziestu do trzydziestu kilogramów dają gdzieś producenci, nie, żeby, żeby nie, żeby nie dyskryminować, żeby nie dyskryminować.
Dodają. Żeby nie było potem jakiegoś reklamacji. Dokładnie. Dokładnie. No i dwadzieścia cztery miesiące gwarancji według producenta. Także specyfikacja krótka, treściwa, nawet w miarę pokrywająca się, myślę, z tym, co faktycznie w rzeczywistości dostajemy. No i czas, by powiedzieć kilka słów ode mnie jako głównego testera tej hulajnogi. Na wstępie zaznaczę, że jest to pierwsza hulajnoga elektryczna, z którą spędziłem tak dużo czasu i którą faktycznie testowałem ja.
Mhm.
Więc jeśli byście mieli, nasi drodzy widzowie, jakieś inne zdanie, to piszcie w komentarzach, bo na pewno każda opinia się liczy.
No tak, ja, ja trochę przed tobą jeździłem jeszcze też na niej.
Tak, owszem, ale nie takie trasy regularne jak ja do pracy.
No tak, tak.
No i tak jak wspomniałem, mam do pracy tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów po wszystkich nawierzchniach. Mam chodnik z kostki, mam chodnik z płyt, mam asfalt, kawałeczek, jeśli gdzieś muszę przejechać akurat e, e, ścieżką rowerową. E, mam sporo tych takich wyprofilowanych krawężników skośnych, które są podjazdami. No i jeździłem w temperaturze mniej więcej, nie wiem, tam no, od pięciu do dziesięciu stopni, bo było chłodno.
No zawsze rano też, nie? Albo po południu.
Tak jest. I przyznam szczerze, jak samochodem jadę do pracy siedem osiem minut, tak hulajnogą dojechałem w osiem dziewięć minut.
Ten to ma dobrze, kurde, siedem osiem minut.
Naprawdę nie ma żadnej straty czasu na mojej trasie. Oczywiście to są specyficzne warunki, ale dla mojej trasy jest to idealne. Czy jedziemy sobie drogą utwardzoną całkowicie, nie ma absolutnie żadnych wibracji.
Mhm.
Amortyzator plus oponki sprawiają, że jedzie się, no suniesz, w zasadzie suniesz.
To się, to się potwierdza w zupełności z tym, bo ja akurat przebyłem dwa razy trasę około siedmiokilometrową na tej hulajnodze. No i powiem Ci, że no ani się, ani się nie zmęczyłem, tak, tak.
Nie odczuwałeś zmęczenia, ani nadgarstki nie bolą, dokładnie, także.
I też różne, różne warunki, trochę kostki, trochę asfaltu, trochę offroadu, że tak powiem.
Mhm. Także zawieszenie naprawdę mm, działa prawidłowo. Yy, pokonywanie tych mniejszych, większych krawężniczków jest również możliwe. Yy, tym bardziej, że możemy sobie leciutko podbić przednie koło, a warto jest to robić, dlatego że opony są pompowane, więc kilka mocniejszych najechań na krawędź ostrą krawężnika mogłoby spowodować uszkodzenie dętki albo bulwę.
I się nie przewrócimy. Bulwa, bulwa. <laughs>
Na szczęście dętka jest w zestawie zapasowa, no ale po co robić sobie problemy?
Tak.
Jeździłem nią oczywiście zgodnie z przepisami, czyli chodnikiem z prędkością taką jak piesi, czyli tam sześć, siedem, osiem kilometrów na godzinę, ścieżką rowerową dwadzieścia kilometrów na godzinę i na drodze prywatnej do trzydziestu pięciu i na każdej hulajnodze, na każdej hulajnodze i na każdej z tych prędkości Naprawdę czuć było, że jedzie się komfortowo. Po pierwsze, wciąż ma moc, żeby się zerwać w miarę szybko. To też jest fajne, bo po jednym leciutkim odepchnięciu ona już działa.
Tak, tak, tak.
Nie trzeba się rozpędzać mocno.
To też dla, dla młodszych dobre, nie? Jak ktoś ma mniej siły, żeby się odpychać, to można sobie drobnych młodszych.
Dokładnie. Jedno, jedno drobne odepchnięcie, już silnik wspomaga nas i jedziemy, że tak powiem, elektrycznie.
Mhm. No tak, tylko że w zależności od wagi po prostu szybciej przyspieszymy, nie?
Szybciej lub wolniej przyspieszymy, ale do dziewięćdziesięciu kilogramów naprawdę trzydzieści pięć kilometrów na godzinę da się uzyskać.
Szybciej lub wolniej, no.
Trzy tryby jazdy, które są, no ten eko, no to jest naprawdę już dla ludzi, którzy się boją, albo naprawdę na <laughs> wykończeniu absolutnym baterii.
sześć na godzinę chyba, nie?
No powolutku, po chodniczku równo spieszymi.
No.
dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli trasa na ścieżkach rowerowych, to już jest prędkość fajna, która naprawdę pozwala dojechać do celu w miarę komfortowo i w miarę dobrym czasie.
Nalajcie.
No a gdyby w Polsce dało się jeździć trzydzieści pięć kilometrów na godzinę, z czym ta hulajnoga nie ma żadnych problemów, to byłoby naprawdę rewelacyjnie.
Nie, no wtedy to jest mega oszczędność czasu, nie wiem, przebijamy się gdzieś przez korki, jak w większym mieście nawet, nie? Czy, czy się gdzieś spieszymy po prostu, no to trzydzieści pięć i już jazda jesteśmy, ale no wiadomo, no przepisy są, się nic z tym nie zrobi, nie?
Tak jest.
No i też kwestia, przede wszystkim muszę do tego wrócić, kwestia bezpieczeństwa.
Wyświetlacz?
No to jest tak jak z jazdą na rowerze, na rolkach, na desce, na normalnej hulajnodze, samochodem, no po prostu dostosowuje się do... Inteligentny człowiek dostosuje do warunków tak, żeby się nic nikomu nie stało, nie?
To prawda. Nie, to prawda, no.
Jak widzisz, że jest dużo ludzi, to nie będziesz jechał dwadzieścia na godzinę, no, tylko będziesz jechał trzy na godzinę, czy pięć na godzinę, żeby ich ominąć, no.
Dokładnie. Żeby i sobie, i innym krzywdy nie zrobić.
No tak, no.
Hulajnoga, tak jak wspomnieliśmy, jest zgodna właśnie z tymi wszystkimi wymogami bezpieczeństwa, także można podróżować bez problemu.
Światełka są.
Światełka są wystarczające, dzwonek jest, wyświetlacz elektroniczny działa dobrze.
Dzwoneczek jest.
W ostrym słońcu może odrobinkę za słabe, ale to wtedy nie jest już nam potrzebne aż tak mocno. Przy normalnej widoczności wskazuje najważniejsze informacje. Hamulce mogły być może odrobinkę lepsze, jak tam niektórzy pewnie powiedzą, ale dla mnie przy spokojnej jeździe i myśleniu zawczasu, bez jakichś awaryjnych sytuacji, no bo czasem się zdarza awaryjna sytuacja, to wystarczają bez problemu.
Ja myślę, że można też je trochę pewnie podkręcić, nie? Tak jak patrzę na nie tutaj.
Być może. No i należałoby w końcu przejść do ceny. W sklepie Electofan na ten moment jest to dwa i pół tysiąca złotych, czyli teoretycznie tysiąc złotych promocji, może tak to nazwijmy. No i dwa i pół tysiąca złotych to nie jest mało, ale też hulajnoga nie mało oferuje, tak mi się wydaje.
Nie no tak, to już jest wyższa półka. No wiadomo, że jest tutaj trochę różnych innych modeli e, producentów bardziej może popularnych niż, niż Funscooter, nie?
On właśnie tu bardziej ta marka, tak.
Tak, ale myślę, że pod kątem zaplecza technologicznego to nie ma się w ogóle tutaj czego wstydzić ta hulajnoga.
Wygody jazdy,
I ja się też nie dziwię, no bo nie wiesz, nie wycenisz hulajnogi tak wypasionej z taką dużą baterią za tysiąc pięćset złotych powiedzmy, nie?
tak, za jakieś grosze.
No bo po prostu ona jest, ona jest warta, e, moim zdaniem, tak patrząc na konkurencyjność hulajnóg, tej kwoty, którą dwa i pół tysiąca, w której tam stoi, nie?
Taka jest na ten moment, że tak powiem, w sklepie.
Tak, tak, no... Nie no super, słuchaj, no ta amortyzacja, stabilność, te, te elementy są tak dobrze spasowane, jak się jedzie na niej, to tak bezszelestnie jest, tak nic nie stuka, nic nie wali, nie?
Właśnie o to chodzi. Jak elektrycznym samochodem.
Tak, no że...
Cisza, spokój. Ja jeździłem przez właśnie takie mokre liście, nie wpadała w żadne wielkie poślizgi. Te opony też dość dobrze trzymają, aczkolwiek też na pewno zużyją się, bądź yy, można za założyć jakieś mocniejsze, tak?
No, to są elementy do wymiany, nie?
Natomiast jeździ się tym po prostu dobrze. Gdyby miała ciut większe kółeczka i ciut wyższy prześwit, to w ogóle można by nią śmigać.
No tak, no tutaj kwestia tego, że jest ten duży akumulator, to i prześwit mniejszy.
Ach, duży.
Jeden...
Ale wolę duży akumulator i dłużej jeździć, niż mieć ten centymetr czy dwa wyższy prześwit.
Nie, no tak, no bo co to, no to nie będziesz po prostu skakał po krawężnikach, ale jest jedna rzecz delikatna w kontekście wyglądu, bo ona mi się bardzo podoba, ten szary kolor, to się wszystko fajnie komponuje, aczkolwiek te materiały są podatne na zarysowania, co widać zresztą tutaj przy hamulcu, jak regulowałem, troszkę za mocno skręciłem i lakier się zdarł.
Przy, tak. Zdziera się lakier.
No wiadomo, że to moja wina generalnie, że ja ten lakier zdarłem, bo za ostro skręciłem, ale no to też pokazuje, że jest to materiał, który jest ładny, ale też trzeba troszkę uważać.
Rzecz najbardziej uciążliwa w naszym egzemplarzu to był ewidentnie element składania kierownicy, który jest po prostu no jak kamień.
Wkładania, nie? Ściśnięte jak, no to mamy pewność, że nam się nie rozłoży podczas jazdy.
Nie rozłoży się na pewno, ale sami też jej nie rozłożymy, to też gwarantuję.
Tak jest.
Jeśli akurat to jest wina naszego egzemplarza, to, to nie przejmujcie się tym, no mówimy o tym z recenzenckiego obowiązku.
Mhm. Tak jest.
Funscooter F dziesięć Max Pro Plus, czyli to F dziesięć Max Pro Plus jest już tak sprzętem naprawdę godnym polecenia dla osób dojeżdżających do pracy, czy też chcących sobie gdzieś na jakąś dłuższą wycieczkę pojechać.
Wypasiona hulajnoga.
No bo sześćdziesiąt kilometrów jak masz na jednym naładowaniu, to naprawdę możesz się dość daleko wybrać, a producent gwarantuje siedemdziesiąt pięć nawet.
Też można. No to wiadomo, to są, wiesz, to musi być pewnie w lato, jak jest ciepło, to musi być asfalcik idealny.
To troszeczkę już nieosiągalne. I osoba czterdziestokilogramowa,
No tak, no to, to właśnie o to chodzi, nie?
ale to nie ma znaczenia, bo nawet sześćdziesiąt kilometrów to jest wciąż wynik bardzo dobry.
Bombowy jest wynik. No zawsze jakieś piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć te hulajnogi osiągały, no ale też były dużo, dużo tańsze, nie?
Mm. Także naprawdę sprzęt godny Waszego zainteresowania. Z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman.
Do zobaczenia.
Cześć.
Jest GiT.